Kromieryż, miasto w Czechach na Morawach. Leży nad rzeką Morawą. Pierwsze pisemne wzmianki o Kromierzyżu jako osadzie handlowej z mostem, mytem i karczmami pochodzi z dwunastego wieku. Po tysiąc dwieście sześćdziesiątym roku za kadencji biskupa Brunona rozpoczęto budowę kościoła świętego Maurycego. W tysiąc czterysta jedenastym król Wacław czwarty zatwierdził i jednocześnie rozszerzył przywileje miejskie. Od początku szesnastego wieku pozycja Kromierzyża jako administracyjnego centrum ołomunieckiego biskupstwa wzmocniła się. Jednak podczas wojny trzydziestoletniej rozwijające się miasto zostało niemal całkowicie zniszczone. Rozległa odbudowa Kromierzyża była zasługą biskupa Karola Lichtensteina. Dzięki niemu miasto stało się skarbcem kultury barokowej. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym roku Kromieryż dzięki podniesieniu rangi biskupstwa w Ołomuńcu stał się rezydencją arcybiskupów. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku w mieście doszło do spotkania cara Aleksandra trzeciego z cesarzem Franciszkiem Józefem pierwszym. Podczas Wiosny Ludów w latach tysiąc osiemset czterdziestym ósmym do tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym odbywały się tu obrady austriackiego parlamentu przeniesione z ogarniętego walkami i rewolucyjnymi Wiednia. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim centrum miasta zostało ogłoszone miejską spuścizną narodową. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym miasto zwyciężyło w konkursie Historyczne Miasto Roku, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku ogrody oraz renesansowo-barokowy zamek biskupów ołomunieckich w Kromierzyżu został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Muzeum Regionalne znajduje się w domu wybudowanym w tysiąc sześćset dziewiątym w stylu późnego renesansu. W latach tysiąc sześćset trzydziestym szóstym do tysiąc sześćset czterdziestego dziewiątego miał tutaj swoją siedzibę jezuicki internat. Kolumna Marii Panny, zbudowana w tysiąc sześćset osiemdziesiątym jako wyraz podziękowania za zakończenie morowej epidemii. Kolumna jest zdobiona rzeźbami świętego Wacława, świętego Floriana, świętego Rocha i świętego Maurycego.
Ratusz. Pierwsze wzmianki z tysiąc pięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Wiadomo jednak, że istniał on już wcześniej. Obecny wygląd uzyskał około tysiąc sześćset jedenastego roku, a pod koniec siedemnastego wieku został przebudowany. Pałac Arcybiskupi. Zabytek UNESCO. Pierwotnie gotycko-renesansowy zamek został zniszczony podczas najazdu wojsk szwedzkich w tysiąc sześćset czterdziestym trzecim roku. Za czasów biskupa Karola Liechtensteina została przeprowadzona wielka przebudowa zamku na rezydencję w stylu wczesnego baroku, kierowana przez architekta Tankalę.
Pałac służył jako reprezentacja biskupia i centrum administracyjne biskupstwa w Ołomuńcu. W pałacu znajdują się zabytkowe sale ze stylowymi wnętrzami, galeria obrazów, dzieła Tycjana i Lukasa Cranacha Starszego, cenne archiwum muzyczne, zabytkowa biblioteka oraz bogaty zbiór numizmatyczny.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Ogród zamkowy. Zabytek klasy UNESCO. Obecnie charakter parku plenerowego o powierzchni sześćdziesięciu czterech hektarów uzyskał w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, kiedy to został wzbogacony licznymi budowlami jak kolumnada pompejańska, pawilon chiński czy dwór maksymiliański.
Kościół Świętego Maurycego. Gotycki kościół zbudowany w tysiąc dwieście sześćdziesiątym roku przez biskupa Brunona ze Schautenburga. W późniejszych latach kościół mocno ucierpiał na skutek pożarów i rabunków, zwłaszcza w okresie wojen husyckich. Odrestaurowano go w tysiąc pięćset szesnastym roku staraniem ówczesnego biskupa Stanisława Turzona. Dalsze prace rekonstrukcyjne trwały za czasów biskupa Stanisława Pawlowskiego i zakończyły się dopiero pod koniec szesnastego wieku. Obecny wygląd świątyni zawdzięcza przebudowie w stylu nowogotyckim po pożarze w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym. Kościół Świętego Jana Chrzciciela powstał w latach tysiąc siedemset trzydzieści siedem do tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem u schyłku baroku. Architektura świątyni jest połączeniem austriackich i czeskich koncepcji budowniczych. Jest to jeden z najcenniejszych zabytków barokowych na Morawach.
Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Pierwotny kościół stał w tym miejscu w trzynastym wieku, ale został zniszczony podczas wojny trzydziestoletniej przez Szwedów. Został on odbudowany w stylu barokowym w pierwszej połowie osiemnastego wieku. Ogród kwiatowy, zabytek UNESCO, unikalny przykład ogrodu barokowego na terenie Czech. Powstał w latach tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć do tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć według projektu Lukaczego i Tenkali. W ogrodzie znajduje się kolumnada o długości dwieście dwadzieścia cztery metry z posągami przedstawiającymi postacie z mitologii greckiej. Pośrodku parku usytuowany został ośmioboczny pawilon rotunda ozdobiony zabytkowymi rzeźbami, freskami i mozaikami.